Cześć, ja jestem sou shibo, a to jest Plants versus. Zombies. Zaraz będziemy grali w grę, ale najpierw kilka rzeczy. Po pierwsze mam nowe listy, zaraz sobie otworzymy jakieś. Ale zanim listy, to prosiłbym Was, jeśli oglądacie u mnie Plants versus. Zombies regularnie, z, re, regularnie, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, żebym ja wiedział, że wy chcecie więcej Plants versus. Zombies. Możecie też oczywiście zasubskrybować, zostawić dzwoneczek, zostawić komentarz, co tam lubicie. Druga rzecz to byłem w Stanach Zjednoczonych, byłem w Los Angeles, rozmawiałem z pracownikami firmy E A i patrzcie, co mi dali. Patrzcie, co mi dali. Impreza nazywała się E A Play. Jak wiecie, E A to jest firma, która robi Plants versus. Zombies. I mam trzy takie talie, talie kart z Plants versus. Zombies. A to nie są karty takie, wiecie, to są takie karty do gry po prostu, ale w klimatach Plants versus. Zombies. I teraz zastanawiam się, co z nimi zrobić. Może jakiś konkurs byśmy zrobili, a tylko nie wiem jaki konkurs. A może konkurs na zasadzie, no nie mam pomysłu, wy wymyślcie. Może nam, bym zrobił jakiś maila, byście tam mogli zdjęcia swoich rysunków wysłać, albo jakiś prac związanych z Plants versus. Zombies. A, dajcie mi znać w komentarzach. I fajne takie karty, bo to są, mówię, oryginalne, oryginalne pop-cap karty Plants versus. Zombies. Można sobie e, później, nie wiem, gdzieś pograć w karty. Wiecie, z kartami to można wszystko robić. Całe życie ludzie bez komputera, całe stulecia ludzie bez komputera żyli, a w karty grali, a tymczasem e, zobaczmy listy. Zacznę może od, od dwóch największych, trochę mniej, trochę więcej miejsca będę miał w mieszkaniu. Przypominam, adresy do listów znajdują się na mojej stronie internetowej w w w kropka soushibo kropka p l. W opisie macie adres podany. Otwieram. I już patrzę, co tutaj jest. Mhm. Oj, coś się zgniotło. A, już widzę plastelinowy. Dobra, tu jest list. E, so, jesteś moim ulubionym youtuberem. Moja ulubiona postać jest kaktus i my dziś kaktusem zagramy. Bardzo bym chciał, żebyś nagrał, jak odblokowujesz pniaka. To może być trudne, bo nie mam gwiazdek, ale widzieliście, ratusz się otworzył, więc chyba gwiazdki dziś będziemy zbierać znów. Z przodu zostawiłem rysunek, bardzo się starałem. Uwielbiam twoje filmy z Plants versus. Zombies, obyś nagrywał je dalej. A no i jeszcze zostawiłem ci dwa pakiety. Pozdrawiam, Olek. Moi drodzy, tu jest list od Olka. Tu jest rysunek Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa. Walczą ze sobą zombiaki. Prosta sprawa. Prosta sprawa. Pakiety tutaj. E, nie wiem, czy je otworzę, bo są taśmy. Aha, są. Nie.
Już. A co to za pakiet? Pakiet fenomenalnych wiadomości. Wiadomości? Mam nadzieję, że nie telewizyjnych. Okej. O, fenomenalna wiadomość. Już czytam. Są, to jest pniak. Są dwie skrzynki, wiem. W tym jest koza, a w tym jest pniak. Moim zdaniem opyla ci się za piętnaście tęczowych gwiazdek kupić... piętnaście? Tam było więcej. Osłona liści, że no i widzicie pniak. Na pewno było więcej niż piętnaście gwiazdek. Na pewno było. To nie było. piętnaście chyba jeden zamek, a tam jest kilka zamków. Tak to jakoś było. Tu jest oczywiście jeszcze rysuneczek. Lawowy piszuter, mój wymyślony. Jest ognisty. Rzeczywiście lawowych nie ma. Pakiet fenomenalnych roślin tu jest. I już go otwieram. I tam widzę fenomena-, oj. Fenomenalną roślinę, ale zgniotła się chyba. O, fenomenalny słonecznik. Patrzcie na to. O. <laughs> Trochę go zgniotło. No nic. Dobra, mamy ten list. E, drugi list e, otworzymy sobie na końcu tego odcinka, ok? Ja go sobie tu na bok odłożę. A my zabieramy się za granie. A zobaczmy, co w skrzynce na listy na nas czeka. Mapa tygodnia. Orzechowe Wzgórza. <gasps> A, Orzechowe Wzgórza to jest... O, dawno w nią nie grałem w sumie. Prezentacja bohaterów, pakiety tęczowych gwiazdek. E, dobra, ten handlarz, wydarzenia w czerwcu. A co jest w czerwcu? Który dzisiaj jest? Dzisiaj jest czternasty. W tajemniczym portalu powiedział Orzechowe Wzgórza. Pora na klasyczny, na klasycznej mapie. I pakiety monet, aktualizacja. Dobra. Dobra, moi drodzy. Ja lecę. No to będziemy kaktusem. To jest dobra mapa dla kaktusa, muszę wam powiedzieć. A to dlatego, że ona ma takie bardzo dalekie odległości, otwarte przestrzenie. Więc moim zdaniem jak najbardziej kaktus, który przecież jest snajperem, nada się na tą mapę. Czuję to. Czuję, że będzie dobrze. I jeszcze raz przypominam. Oglądasz Plants versus, Plants versus. Zombies, lubisz ten kanał? Yy, zostaw, yy, zostaw komentarz, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, yy, naciśnij dzwoneczek, to się chyba tak, dzwoneczek. Yy, I tyle. I tyle. Będziesz częściej trafiał na moje filmy. Ja będę filmy z większą chęcią oczywiście kręcił. Yy, no i będę więcej kręcił Plants versus. Zombies Garden Warfare, bo każdy, yy, każdy, każdą serię, którą robię na kanale, to ja patrzę na to, która jest dobrze oglądana. Ostatnio mieliśmy pięćset łapek w górę pod serią z Burrito Bizona, no więc ja tutaj nakręcę Plants versus. Zombies i zaraz się chyba za Burrito Bizona zabieram. Jak tak wam się podoba Burrito Bison.
O. No niestety. E, powiem wam, że e, padł jeden przeciwnik, a mimo że do niego nie strzelałem. Podpalony był. Chyba dobrze to palenie działa. U, za, za dwadzieścia cztery. Mało naboi mam. No niestety. E, mało naboi, już widzę, zaraz zerkniemy ile, ale bardzo mocne uderzenia i do tego jeszcze podpalające. Znaczy mocne jak na kaktusa dziesięć. E, kaktus miewa więcej, e, mie-, miewa większe obrażenia, nie? No bo to jest jednak snajper. No już widzę, gdzie stawia tego. Mało życia coś ma, chyba nie będziemy mogli tak podchodzić na blisko, wiecie? Przeciwnik został pokonany. Inżynier, więc portalu nie postawią, no ale i widzę, że idzie już drugi. O, ale basen. Ach, myślałem, że się zgasimy, ale on ma spodnie, ma zgaszone. Tę płonącą głowę ma. Czemu ja mu nie robię obrażeń? Czy ja mu robię, tylko tego nie widzę. Dobra, od razu level dostałem, bo tak jak tym kaktusem. Specjalnie go dzisiaj wziąłem, bo, bo za wiele z nim wcześniej nie grałem, więc pomyślałem sobie, że będzie niezły, żeby go pokazać. Dobra. Dobra. Okej. No, powiem wam, nieźle nam idzie, moim zdaniem. E, tylko że nam przejmują. I to jest bardzo słabe, że nam to przejmują w tym momencie, bo tam praktycznie nikogo nie było, tylko jakiś... Dobra. Powiem wam, że dobrą pozycję mam. Tutaj coś ten inżynier chyba próbuje postawić, ten teleport. A oni z drugiej strony idą.
Dobra. O, na minę powinien. Czemu na minę nie wbiegł? Tu była mina. Dobra. No, powiem wam, nieźle nam idzie. Już dziesięć pokonanych mamy. Jest dobrze tutaj. Hmm. Kurczę, załatwił mnie. E, chciałem tam, no wiecie, tam strzelać do tego szczylu. E, do tego z tyłu, co ja gadam. Dobra, idziemy. Idziemy, bo nam przejmują. Co on tam ma za jakiś motor? A kurczę, to był zombie, a ja go ominąłem i się zastanawiam, co to za koleś z jakimś rowerem w ręce. I w ogóle na nie zwróciłem uwagi na niego i przeszedłem, bo zapomniałem, że przecież ja jestem rośliną. Czy ja zawsze jestem rośliną? Jak mogłem zapomnieć? Kurczę, no znów tu przyszedł, chyba już przejęli, co? Asystę dostałem. Mam herbatkę tu zrobioną. Lubię herbatę pić, nie wiem co wy pijecie. Nie pijcie coli. Nie pijcie takich napoi w domu. Tam jak się gdzieś idzie, wiecie, nie wiem, na urodziny do kolegi albo gdzieś na wycieczkę szkolną, to się tam możecie napić. Ale nie... Co to, co to jest? Co to, co to, z... co to za czary? What? Co to się dzieje? Jakieś cheaty. Hmm. Dziwne to jest, bo ja strzelam, ale jakbym nie robił obrażeń, nie do końca rozumiem, co się dzieje. Te moje strzały jakoś za wcześnie wybuchają, czy coś? No, no więc nie pijcie tych Coca-Coli. Ja sobie zawsze piję herbatkę. Wiem, że wy pewnie nie jesteście fanem. Mało jest fanów herbaty. Ja jestem fanem herbaty i tyle. Cóż poradzę. O Jezu. No niestety, coś mnie tu zraniło, żeśmy jednego zombiaka zabili, bo już tam przejmował teren. Czekajcie, jeszcze jedną rzecz zobaczę. Nie, no normalnie strzelam. Myślałem, że może to, że ta broń dopiero strzela, znaczy, że ja ją wybucham w powietrzu, zanim ona trafi, bo za dużo razy klikam.
Mhm. Jakąś minę level dostałem. Chyba ja, nie? O, ale fajnie ktoś fasolę rzucił. Idealnie wręcz. No ale jak oni będą tu stali i bronili, to trzeba iść do przodu bronić, no bo... Mhm. Dobra. Dobra. Dobra, on sobie i tak fasolę weźmie. No niestety, ale powiem wam, że całkiem nieźle nam tu troszeczkę żeśmy obronili. No oni są dość blisko i mocno atakują. Znów nam pewnie przejmą, no. Ta nasza drużyna troszeczkę słabsza jest chyba. Dobra, ktoś mnie tu leczy na szczęście. Podpaliłem ich, zginąłem. Nie wiem, nie widzę tych obrażeń, nie wiem czemu. Zauważyliście, że nie ma jakby, oni się podpalają, ale nie, nie ma obrażeń na nich. Zresztą ja strzelam, też nie ma obrażeń, nie wiem, może jakiś serwer amerykański, lagi są albo coś. No niestety przejęli to. Niestety przejęli. No jakieś, no laguje mnie, może rzeczywiście coś w tym jest. Dobra, rozwalili mnie, nie wiem co to był, wykop impa? Miotacz piłek.
Mhm. Dobra, chodźmy. No i oni teraz będą atakować. To jest takie dobre miejsce moim zdaniem do bronienia. Bo tak jak mówię, no kaktusy to są tacy snajperzy. Oni na duże odległości są dobrzy. Tylko że ja powinienem tam być już na rampie, a nie tu. Dobra. Ale dostają. Dobra. No niestety przeszli, będą nam teraz kokosy rozwalać. U, hu, hu, hu. Chyba ktoś przeskoczył przez ten murek, ja tam pułapkę zrobiłem z min. No nieźle. No nieźle, powiem wam. Się ktoś nabrał na starą sztuczkę. Hmm. O, to jest niestety nie do obronienia, jak mają tych yy, yy, nie inżynierów, tylko jakim tam naukowców, bo oni się po prostu mogą wteleportować yy, prawie w punkt, nie? Mhm. Oj. Co to jest? Tęczowe gwiazdki siedem. Wygraliśmy to? Nie wierzę, że to wygraliśmy. No nie, nie wygraliśmy. To czemu siedem gwiazdek aż dostaliśmy?
Nie powinniśmy dostać mniej? Hmm. Powiem wam, że było to dziwne bardzo, bo wydaje mi się, że powinniśmy dostać mniej. Ale to znaczy, że otwieramy list kolejny. Ile mamy minut? dziewiętnasta minuta, no to chyba czas, to będzie taki krótszy odcinek. Pograliśmy trochę tym kaktusem. Podobał mi się ten kaktus. Niezły, chociaż coś nie tak z serwerem, może za późno trochę gram, jest piątek, godzina dwudziesta czwarta. Wy ten odcinek będziecie oglądać już w sobotę. List i list. Czytam. So, jesteś moim ulubionym youtuberem, bardzo lubię twoje filmiki. Nagraj odcinek, gdzie robiąc to toksycznym chomperem i zrób planszę o bitwie ogrodowej. I pokonaj trzech yeti. Trzy. Ta plansza jest na samej górze wielkiego domu. Bla bli bla. Co to jest? Chomper może strzelać śliną pod domem, aż go wystrzeli do tej planszy. I to jest bardzo trudne. Mnie się to udało. Jak gargantuar wyjdą mnie o ziemię i na dom, biblioteka, robot. Kurczę, wiecie co? No i tam był drzewo. Powiedzcie mi taką rzecz, czy wy znacie tą technikę? Dwuroczny... Aha, dwuroczny gargantuar, czteroroczny gargantuar. No nieźle. E, powiedzcie mi, czy wy znacie tą technikę, bo ja nie do końca wiem, o jakie drzewo chodzi, o jaką planszę. E, a zaciekawiło mnie to, jakaś plansza dodatkowa w grze, ukryta, sekretna. Jeśli wiecie, o co chodzi, napiszcie w komentarzu. Jeszcze raz przypomnę, jeśli lubicie oglądać Plants versus. Zombies Garden Warfare, zostawcie łapkę w górę, komentarz, jeśli macie coś do napisania, e, na przykład co z tymi kartami. Przypominam, karty, konkurs, macie pomysł na konkurs? Napiszcie, co powinniśmy zrobić. A, no i oczywiście dziękuję za subskrypcję, dziękuję za zostawienie dzwoneczka. Tymczasem trzymajcie się, cześć, papa. Pa.